Cześć! Ubuntu, ja jestem, bo Ty jesteś. Tym powitaniem chciałabym rozpocząć. To jest powitanie funkcjonujące w naszej przestrzeni tutaj. Nie tylko powitanie, ale i filozofia, i nie tylko filozofia, ale w ogóle świadomość, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni. Nie byłoby mnie, gdyby nie było Ciebie, więc Ubuntu. <laughs> I to wideo chciałabym rozpocząć od takiego cytatu, który brzmi: bądźmy realistami, żądajmy niemożliwego. To jest hasło, które funkcjonowało podczas rewolucji we Francji czy w samym Paryżu w sześćdziesiątym ósmym roku. I ja myślę, że ono się świetnie wpisuje w ten okres kryzysu, podczas którego wszyscy dostaniemy po dupie i jednocześnie tak ważne jest w tym momencie nasz kierunek skupienia, nasza, nasze decyzje, co dalej, co jest dla nas ważne i w którym kierunku chcę iść. I dlatego nagrywam to wideo. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z kwarantanny, z mieszkania moich rodziców. W zasadzie rodzice udostępnili mi mieszkanie, abym tutaj u nich odbyła tą kwarantannę po powrocie z Bali. Więc podczas mojej kwarantanny powstaje dużo materiałów, którymi chciałabym się z Tobą podzielić, między innymi medytacje i materiały na YouTube i materiały na Facebooka, Instagram, więc dziękuję, że jesteś ze mną. I bądźmy realistami, żądajmy niemożliwego. Dużo myślałam, medytowałam nawet z tym, co przed nami. Sądzę, że to jest wielka niewiadoma i z jednej strony mamy taki pewien reset, prawda? To jest taki paradoks, że nawet sobie zapisałam takie swoje, swoje zapiski sobie robiłam i zapisałam sobie takie hasło, które, które było w mojej głowie od wczoraj. Jeśli bałeś się zaryzykować zmiany, aby nie stracić tego, co masz, no to teraz być może stracisz wszystko, co masz i wówczas możesz zaryzykować zmianą. Czyli jeszcze raz, całkiem niezły cytat z tego wyjdzie. Jeśli bałeś się zaryzykować zmianę, aby nie stracić tego, co masz, to teraz stracisz to, co masz i możesz zaryzykować zmianę. I, yy, i w tym celu tak pomyślałam sobie, okej, yy, wiele osób w tym momencie stanie przed jakimiś decyzjami życiowymi. Część osób straci pracę, część osób straci przychody, część po prostu się otrzepie i pójdzie dalej. I niezależnie co się stanie, czy będzie Ci towarzyszyć łut szczęścia, czy jednak przyjdzie zmiana, która mocno tąpnie Twoim życiem, jesteś mimo wszystko tak po stracie, jak i przed jakąś okazją. Los zadecydował za Ciebie, ale na podstawie, na bazie historii wiemy, że po każdym kryzysie następuje pozytywna zmiana, po każdej, po każdej dolinie jest góra, raz pod wozem, raz na wozie, raz hossa, raz bessa i to jest pewna sinusoida, więc warto już teraz skierować uwagę Na te wszystkie rzeczy, na te wszystkie okazje, które jeśli się nie pojawią jutro, to pojawią się za miesiąc albo pojawią się za pół roku, bo na pewno się pojawią. I kwestią jest pewna taka rezyliencja z psychologii ładnie nazywana rezyliencja, czyli taka wytrwałość, wytrzymałość, kiedy, kiedy życie daje ci kopa. Więc ja dzisiaj pomyślałam, że sięgnęłam, dałam kiedyś mojej mamie w prezencie swoją ostatnią książkę Błękitny Umysł i sięgnęłam dzisiaj po nią i sobie myślę, okej, książka ma, książka jest kreatywnym poradnikiem i jedną z jej cech jest, i zachęcam czytelników tej książce, żeby grali sobie w taką grę, co mówi do mnie Tao, czyli żeby sobie pomyśleli jakieś pytanie albo jakieś, jakieś swoje wyzwanie i żeby wylosowali, i żeby sobie otworzyli w danym miejscu przypadkowo stronę i poczytali, co jest na tych stronach napisane. Książka jest pisana w ten sposób, aby były te kreatywne i um, motywujące treści w zasadzie w każdym rozdziale. I ja sobie otworzyłam tą książkę na stronie sto siedemdziesiąt pięć, kiedy nie pamiętam nawet już, pisałam tą książkę, słuchajcie, prawie rok, bo bardzo długo materiały zbierałam. Chciałam się podzielić z jednej strony wiedzą, ale też chciałam, żeby książka była bardzo kreatywna. E, chciałam, żeby zawierała historię i nie tylko cudze historie, ale i moje. Więc e, dzisiaj zabieram Cię do roku dwa tysiące jedenastego, do momentu, kiedy ja wiedziałam, że ja już nie chcę pracować w policji. Pracowałam wtedy w Komendzie Głównej Policji. Zabrało mi sporo czasu w mojej karierze, aby dojść do tego momentu. Zaczynałam od szkoły policji w Szczytnie, zaczynałam od małego komisariatu tutaj, gdzie jestem na kwarantannie w Barlinku. Bodajże to był dziewięćdziesiąty ósmy rok. Jak miałam osiemnaście lat po maturze, dostałam się do Szczytna. I jednocześnie równolegle ze Szczytnem mieliśmy praktyki, więc zaczynałam od komisariatu w Barlinku. I wtedy w ogóle sobie nie wyobrażałam, że jestem w stanie dojść swoim uporem i otwartością, eksperymentowaniem do Komendy Głównej Policji. Ale dosz-, doszłam do takiego stanowiska pod inspek-, najpierw komisarza, nadkomisarza, podinspektora, później pracowałam w C B S u i równe dziewięć lat temu wydarzyła się taka historia. Słuchajcie. Rok dwa tysiące jedenasty. Czy gdy stanę się bardziej świadoma, to znów polubię swoją pracę i pozbędę się tego poczucia wypalenia? Zapytałam specjalistkę w ramach wizyty w przychodni zdrowia psychicznego M S W I A na Wołowskiej. Przyjmująca mnie pani okazała się psychiatrą. Uprzedziłam ją, że nie przyszłam po żadne prochy, tylko jakąś sugestię, co zrobić ze swoim życiem zawodowym. Nie, nie, proszę pani, odparła sympatycznym głosem. Szczerze, raczej nabędzie pani pewności, że trzeba zostawić tę służbę w cholerę.
I zaraz jedziemy dalej. To był taki moment, że ja wiedziałam, że ja nie chcę już pracować w policji, już zaszłam bardzo wysoko i trudno mi było z tego zrezygnować. Poświęciłam piętnaście lat, trzynaście lat, żeby się dostać tam, gdzie się dostałam. W ogóle w domu tutaj u rodziców znalazłam jeszcze kaburę po broni, a tak zupełnie na marginesie strasznie nie lubiłam strzelać i nigdy nie, nie czułam, że strzelanie i broń to jest moja rzecz, więc <laughs> taka ciekawostka. No więc poszłam po poradę, co zrobić, bo czułam się wy-, wypalona zawodowo. I teraz co dalej? To mówiąc, poleciła mi terapię poznawczo-behawioralną w celu zniwelowania skutków wypalenia zawodowego. Po odbyciu pięciu spotkań z bardzo fajną terapeutką poczułam, że jednak potrzebuję czegoś bardziej radykalnego, że muszę czegoś doświadczyć, a nie tylko o tym rozmawiać. To było dwa lata przed moim odejściem z policji. Już wtedy byłam na etapie szukania różnych rozwiązań. Chodziłam na kursy inteligencji finansowej, załapałam się na chwilę do jakiegoś M L M-u, skończyłam kursy N L P, nawet dostałam pozwolenie na prowadzenie franczyzy polegającej na nauce szybkiego czytania i mnemotechnik. To ostatnie nie było łatwe. Zgodę na dodatkowe zajęcia poza służbą, które miało mi przynosić jakikolwiek przychód, musiałam otrzymać od swoich przełożonych, czyli od komendanta głównego policji. Gdy próbowałam każdej z tych rzeczy, wierzyłam, że to właśnie to, to jest moja przyszłość, mówił mój wewnętrzny fascynat głosem Alicji z Krainy Czarów. Po czym po kilku miesiącach odzywał się mój wewnętrzny sceptyk, harczący jak Al Pacino w Ojcu Chrzestnym, to i mówił, to nic osobistego, to czysty biznes. I chodzi o to, że nawet jeśli pójdziesz drogą, którą nie chcesz dalej iść, to i tak zyskujesz doświadczenie, kontakty i świadomość, czego nie chcesz. I zaraz wrócę jeszcze do tego tekstu, ale też wyjaśnię. Przez pierwsze, od momentu, kiedy stwierdziłam, nie chcę już pracować tam, gdzie pracowałam, do momentu, kiedy zajęłam się w pierwszym etapie coachingiem, szkoleniami, przez dwa lata brałam udział we wszystkich możliwych kursach. Wydałam chyba wszystkie swoje możliwe <laughs> oszczędności i myślę, że gdyby nie to, nie byłoby mnie tu, gdzie jestem teraz. Część z Was dołącza dopiero na ten kanał, czy na YouTube, czy na Facebooka w ostatnim czasie, czy w tym momencie, więc takie trzy zdania wtajemniczenia. Od momentu, kiedy postanowiłam zostawić Komendę Główną. Byłam naprawdę, weszłam, wchodziłam w bardzo różne role. Faktycznie skorzystałam z jakiegoś M L M-u, starałam się zbudować swoją sieć sprzedażową, networkingową. To nie było to, w ogóle tego nie czułam. Byłam trenerem szybkiej nauki i mnemotechnik, czyli technik zapamiętywania. Byłam trenerem N L P, później trenerem biznesu, później skończyłam psychologię.
I, i zostałam psychologiem. A teraz, jeśli trochę mnie obserwujecie i znacie, wiecie, że to jest taki moment dla mnie, kiedy ja już nawet wychodzę poza psychologię i łączę różne inne dziedziny nauk, nauk i tworzę pewną hybrydę, którą, w którą bardzo mocno wierzę i wierzę, że to te wszystkie odjechane techniki i teorie, które przedstawiam, e, faktycznie działają. To jest też czas, że ja sobie nigdy nie wyobrażałam, nigdy, <laughs> zwłaszcza jak jeszcze pracowałam w policji, że ja będę występować na dużych scenach i biznesowych, i eventowych, mówiąc do tysiąca, dwóch tysięcy ludzi. Że ja sobie nie wyobrażałam, że ja będę miała kanał na YouTubie, który tylko w ostatnich siedmiu miesiącach zyskał kolejne tam sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt tysięcy subskrybentów i teraz jest ponad osiemdziesiąt tysięcy. I wszystkie te zmiany, wszystko to, co się dzieje, w co ja <laughs> w ogóle czasem budzę się i nie wierzę, a z drugiej strony mi się to wydaje no, takie, no, takie oczywiste. Przecież musiało to się wydarzyć, bo jeśli ja się zmieniam, ja się zmieniam w środku, to zmienia się rzeczywistość wokół mnie. No to nie, nie zadziałoby się to, gdyby nie dziewięć lat temu ta rozmowa <laughs> z psychiatrą, ten moment, że ona mi powiedziała, okej, jak zaczniesz sobie uświadamiać, czego tak naprawdę chcesz, to na pewno rzucisz to, czym się zajmujesz teraz w cholerę. I dlatego o tym opowiadam, bo, bo być może dzisiejsze czasy wybrały za ciebie, być może ten kryzys wybrał za ciebie, być może to ty nie musisz wybierać, i, bo to jest bardzo trudno zostawić coś, żeby zaryzykować coś innego, ale to się po prostu zadziało. I chciałam cię zmotywować i natchnąć do tego, żeby pomyśleć, w którym kierunku chcesz iść, bo nawet jeśli będzie trudno i wszyscy dostaniemy po, po dupie, to za chwilę y, będzie okazja, będą pojawiać się kolejne okazje. I to jest moment, żeby się zastanowić, w którym kierunku dalej chcę iść, niezależnie, czy masz dwadzieścia lat, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, jeszcze jest trochę życia przed nami. Więc jeszcze raz mój cytat, którego muszę się sama nauczyć teraz. Jeśli bałeś się zaryzykować zmiany, aby nie stracić tego, co masz, to teraz tracisz to, co masz i możesz zaryzykować zmianą. E, jeszcze jedna rzecz, doczytam tutaj ten fragment. W rozdziale siódmym, Life Hacking, na skróty do sukcesu, to jest bardzo fajny rozdział. Koniecznie przeczytaj o technice przeskakiwania między drabinami. I w dużym skrócie chodzi o to, że jak myślimy sobie o jakimś postępie, gdzie chcemy być za dziesięć lat, czasem życie nas rzuca w różne zakamarki różnych branż, no to się okazuje, że osoby, które trochę poeksperymentowały w jednej dziedzinie, trochę poeksperymentowały w drugiej, w trzeciej, w czwartej i mają bardzo unikalne doświadczenia, to te osoby są najchętniej, to te osoby najszybciej zostają liderami, to jest po pierwsze, po drugie są ekspertami bardzo cenionymi, którzy, które, ekspertami, którzy dużo zarabiają. I, i trzy, twoja, ty i twój, twój talent jest nie do podrobienia. Innymi słowy, lepiej przeskakiwać między różnymi branżami, między różną wiedzą, e, różnymi stanowiskami, niż bardzo liniowo wspinać się po szczeblach kariery przez dwadzieścia czy trzydzieści lat. I teraz tak, czy zainwestowałam dużo czasu i pieniędzy w moją zmianę? Tak. Czy się opłacało mimo rezygnacji z tych różnych innych y, dziedzin? Tak. Czy Ciebie zachęcam do tego samego? Tak. Nie. Nie wiem. De facto wiecie, ja w tej książce i zawsze wychodzę z założenia, nie wiem, słuchaj, jak czujesz ze mną chemię i czujesz, że rezonuje z tobą to, co do ciebie mówię, to idź tą ścieżką. Jeśli nie, to znaczy, że nie, to, to znaczy, że to nie jest dobry moment. To znaczy, że ja nie jestem teraz dla ciebie dobrym doradcą. I to w sumie twoja sprawa. Ale jeśli mój case study cię zachęca, to świetnie. No i więcej nie będę czytać, gdzieś w linku może podam, jeśli chcesz Błękitny Umysł kupić. Chyba wrócił z powrotem na salony, bo przez moment nie było książki, została wysprzedana. Gdzieś tam w linku, gdzieś tam w opisie umieszczę link. Więc jeszcze raz, w tych czasach bądźmy realistami, żądajmy niemożliwego. Ewelina Stępnicka ostatnio mówi do mnie tak, że ty, Klaudia, to ty jesteś taki jak tutaj gdzieś na dole toczy się wojna, to ty wchodzisz na drzewo, patrzysz, gdzie tej wojny nie ma i mówisz, tam trzeba iść. I ja teraz naprawdę codziennie wchodzę na to drzewo i sobie patrzę, gdzie nie ma wojny, gdzie nie ma kryzysu. I jej nie ma, po pierwsze, zawsze to, co się dzieje na zewnątrz, to nie jest to samo, co się dzieje w naszej głowie. I ty codziennie jesteś w stanie zdecydować, co się pojawia w twojej głowie. Jak oglądasz, widzę po tym, ile, <laughs> jak trochę na chwilę, na dwie godziny usiądę tutaj, w mieszkaniu moich rodziców, przed telewizorem, a sama w Warszawie nie mam telewizora. I pooglądam sobie dwie godziny wiadomości, to z przerażeniem wyłączam i sobie myślę, ale mój umysł właśnie został zaprogramowany na coś, czego ja w ogóle nie chcę w swojej głowie, więc siadam, medytuję, inspiruję się, czytam, słucham muzyki, tańczę, uprawiam jogę, idę na balkon, robię oddechy, biorę lodowaty prysznic To tak na marginesie. Moja strategia codzienna. Joga, lodowaty prysznic, pięć minut, metoda Wima Hofa oddechowa i, i to mi załatwia dzień, żeby on był naprawdę udany i żeby mieć kontrolę nad swoim umysłem. Więc jeszcze raz zachęcam Cię do tego, że niezależnie co się dzieje na zewnątrz, rób sobie wizję swojej przyszłości, ponieważ wyobrażenie swojej przyszłości tworzy potencjał Twoich możliwości i tworzy potencjał na linii przyszłości. I nie mam co do tego wątpliwości. Można się powołać na wiele psychologicznych teorii absolutnie rzetelnych. Można się powołać na kilka inspiracji płynących z fizyki kwantowej i na to, że my swoimi uczuciami, swoim kierunkiem skupienia tworzymy potencjał w polu nieograniczonych możliwości, czyli w kwantum. Więcej już niebawem w kursie online'owym, czy też w szkoleniach stacjonarnych, na szkoleniach stacjonarnych Trening Quantum. No i w bezpłatnych multum materiałach, na, przede wszystkim na YouTubie, już dla Was przygotowuję kolejne medytacje i kolejne filmy. Dzięki bardzo serdecznie, dzięki bardzo serdeczne i jeszcze raz żądajmy niemożliwego. A, bądźmy realistami, żądajmy niemożliwego. Uściski, trzymaj się. Na razie, pa pa.